Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kalendarium Planszówkowym, czyli jest to odcinek, który zawsze pojawia się na początku każdego miesiąca, z którego można wyciągnąć informacje, jakie to gry planszowe będą pojawiały się na polskim rynku, w polskich sklepach od naszych tutaj rodzimych wydawców. W lutym już Wam od razu mogę na samym początku powiedzieć i zdradzić, że pojawi się dużo więcej gier niż pojawiło się w styczniu. W styczniu być może nasi wydawcy, wiecie, zmęczeni cyklem świątecznym listopadowo-grudniowym lub po prostu, nie wiem, wiecie, na kacu byli jeszcze po Sylwestrze, ale tak czy inaczej w lutym pojawi się już dużo, dużo więcej gier. Dlatego właśnie między innymi poprzednie kalendarium dołączyłem do Co jest grane, żeby po prostu nie robić sztucznych odcinków, tylko dołączyłem do Co jest grane i tam mogliście dowiedzieć się o premierach styczniowych. Ale teraz tych premier będzie dużo więcej, tak więc już na początku każdego miesiąca wypatrujcie kalendarium premier planszówkowych na kanale Game Troll TV. W tym odcinku zobaczycie oczywiście poza premierami lutowymi, zobaczycie również, jakie fajne gry wejdą na platformy wspieraczkowe, kickstarterowe, gamefoundowe, czy jakie tam się udało znaleźć, ale również na samym końcu, jak zwykle z humorem, zobaczymy, w jakie gry można grać w różne śmieszne, dziwne, nietypowe święta, które wypadają w tym miesiącu. Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć, że herbaty w dłoń i jedziemy z tematem. Black Monk wypuszcza nowego RPG, a dokładnie będzie wysyłał tego RPG z przedsprzedaży i pewnie będzie można go już kupić w ich sklepiku. Mianowicie tenże RPG nazywa się Wesen, który to RPG przenosi nas do takiej alternatywnej rzeczywistości XIX wieku, do Skandynawii, w której to Skandynawii mamy różnego rodzaju stworki. One były fajne, miłe i uprzejme do momentu, kiedy wszystko nie zaczęło się industrializować i zaczęły być takie krwiożercze. One przy okazji jeszcze były takie, wiecie, niewidzialne, ludzie ich nie widzieli jak nie chcieli, ale pojawiła się pewna grupa i my do niej należymy, którzy tak czy inaczej chcą te stwory, czy nie chcą i tak je widzimy. No i właśnie w tym RPG-u będziemy w taką ekipę się wcielali. Przypominam, że w lutym będą dwie sesje, które poprowadzi Wojtek z Lance Macabre, które będzie można sobie na żywca obejrzeć na kanale Game Troll TV. Wesen w lutym od Black Monk. I od Trolli też będzie. W lutym Egmont postanowił wydać grę pod tytułem Recto Verso, czyli jest to gra w układanie takich klocków, zwykłych, prostych, ale na czym pic polega? Otóż, że jedna osoba, która aktualnie nie układa, bierze taką kartę, wkłada je w takie specjalne pole i na tym specjalnym polu jedna osoba widzi część budowli, a druga osoba widzi część budowli. Teraz nie zaglądając sobie, co kto ma po swojej stronie karty, musicie z tych klocków ułożyć taką budowlę, żeby odzwierciedlała to, co jest narysowane na karcie. Więc jak widzicie, może być ciekawie i ciężko. Dodatkowo, że jeszcze gra jest na czas i im szybciej to wykonacie, tym więcej punktów dostajecie. Tak więc Recto Verso od Egmontu. Bardzo przyjemne, aczkolwiek frustrujące.
Fox Games w lutym wypuszcza nam generator podziemi fantasy dla osób, które grają w takie rzeczy w pojedynkę. A dokładnie będzie taka książka. Książka nazywa się Czworo przeciwko ciemności, gdzie znowu cały czas podkreślają to Foxy, więc ja to też będę podkreślał. Jest to cały czas generator takiego podziemia, czyli co i rusz będzie inaczej. Będziecie to oczywiście generować rzutami kostkami, dzięki czemu będziecie przeskakiwali ze strony na stronę, chodzili, błądzili tymi swoimi bohaterami, czteroma. Nie to, że każdy, nie wiem, inny gracz będzie kierował, nie, wszyscy będziecie kierowali taką drużyną, czyli można powiedzieć, poczujecie się jak w takim dobrym, klasycznym RPG-u, popylacie po tych planszach i jeśli wam się uda, to wszystko fajnie dojdziecie do finału i bardowie będą opiewać wasze czyny w pieśniach, a jeśli wam się nie uda, to umrzecie i też bardowie będą mieli co robić. Tak więc Czworo przeciw ciemności w lutym od Foxów. Galakta, absolutnie totalny lider lutego, jeśli chodzi o gry, które ma zamiar wydać, ale również nie tylko te gry, które wydaje, ale też i dodatki plus wznowienia, zresztą za chwilkę sami zobaczycie. Uwaga, pierwsza rzecz, jest to gra pod tytułem Machina Arcana. Jest to gra, która jakiś czas temu była na Kickstarterze. Tutaj Galakta nawiązała współpracę z głównym wydawcą i wydaje Machina Arcanę wraz z dodatkami, więc jeśli ktoś lubi gry fabularne, przygodowe, w klimacie oczywiście Cthulhu-podobnych elementów, to bardzo proszę, ta bardzo duża gra w lutym będzie już dostępna dzięki Galakcie. Dalej mamy rozbrykane jednorożce, zmieniając kompletnie klimat, ponieważ jak to nosi napis na pudełku tejże gry, za każdym razem, kiedy pojawia się tęcza, to jednorożce robią sobie wyścigi. Tak więc jest to gra o wyścigach jednorożców. Kolejna rzecz, dodatek, na który ja wybitnie mocno czekam, ponieważ jest to dodatek do jednej z moim zdaniem takich najlepiej zaprojektowanych cywilizacji. Czyli mamy cywilizacja Terra Incognita, dodatek do gry Cywilizacja od Galakty. Dalej mamy wątek RPG, ponieważ mamy również grę pod tytułem Obcy Niszczyciel Światów. Jest to dodatek taki kampanijny, fabularny do RPG galaktowego w świecie obcego, który jest umieszczony. Ależ to było zdanie piękne po polsku, Piotrze. Teraz mamy również Horror w Arkham LCG, tylko właśnie z tym Horror w Arkham LCG będzie sporo rzeczy, ponieważ mamy tak: Horror w Arkham LCG, Dziedzictwo Dunwich, rozszerzenie badaczy. Tak samo Dunwich, tylko rozszerzenie kampanijne i Horror w Arkham LCG, machinacje w czasie. Tak więc dla tych wszystkich fanów tego znamienitego karcianego Lovecrafta, to bardzo proszę, będziecie w tym miesiącu mieli na co pieniądze wydawać. No i teraz dwa wznowienia. Dwa wznowienia, na które na pewno czekacie. To jest oczywiście gra Star Wars Rebelia. W lutym będzie, więc kto jeszcze tej najlepszej gry według trolli na przykład nie ma, to bardzo proszę, niech Star Wars Rebelia u niego zagości, ponieważ jest to rewelacyjna gra dla dwóch graczy. No i mamy również Posiadłość Szaleństwa, druga edycja, również takie wznowienie się pojawi, tak więc Sporo tego od Galakty w tym miesiącu. Szczęśliwe kaczki w lutym dostarczą nam dwie rzeczy. Dzięki jednej ja też również będę bardzo mocno szczęśliwy, ponieważ bardzo mocno na tą rzecz czekam i chyba wszyscy czekają na dodatek do Dune Imperium, a dokładnie będzie to dodatek Rise of Ix, który będzie sprzedawany w normalnej wersji, ale również taka, wiecie, wersja deluxe z figurkami i w ogóle. Tak więc to będzie można sobie zamówić na razie w sprzedaży u Szczęśliwych Kaczek. Ja bardzo chcę to mieć, bo chcę być bardzo szczęśliwym człowiekiem. I druga rzecz to jest gra, która nazywa się Neoville, Neville, jakkolwiek byśmy to mówili. Jest to układanka od twórcy Sushi Go, czyli takie, znowu kładziemy sobie poszczególne kafelki, dzięki tym kafelkom robimy różne przestrzenie takie miejskie, na tym wszystkim kładziemy drzewka, dzięki czemu dostajemy punkty, więc taka hybryda Carcassonne od Lucky Duck Gamesa w lutym się pojawi, ale ja czekam na dodatek do Diony. Phalanx postanowiło wydać dwie rzeczy. Jedna rzecz, na którą wszyscy czekają, czyli jest to Ankh-Morpork. <laughs> Nie, jest to coś, co jest Ankh-Morporkiem, czyli Pratchett bez Pratchetta, czyli jest to po prostu Nanty Narking. Jest to gra, która w mojej opinii jest dużo ładniej wyilustrowana, dużo fajniejsze komponenty, ciekawsze ma. Więc bardzo proszę, Nanty Narking również jest dostępna. No i w lutym dopiero, żeby nie było. No i w lutym również będą dodatki do gry, na które bardzo mocno na tą grę narzeka Carlos, ale widać się spodobała, no bo wiecie, jak się wydaje dodatki, no to musi być święto. Pierwszy dodatek jest to Australia pakiet promocyjny, czyli po prostu jest to 10 kart, które mniej więcej Wam rozszerzą rozgrywkę. Dalej mamy dodatek Australia Tasmania, gdzie będziecie mogli sobie grać w pojedynkę, między innymi w dwóch i w trzech graczy. Jest to dodatek, który daje Wam nowy ląd i jest to dodatek, który klimatycznie znowu Was przeniesie na nowe miejsce, gdzie po wojnie z przedwiecznymi już wszyscy myślą, że jest fajnie, jest miło, jest ciepło, a to nagle z bani pojawiają się przedwieczni. No i ostatnia rzecz, Australia Zemsta Przedwiecznych, gdzie znowu nowy ląd, myślicie, że już uciekliście, a okazuje się, że ten nowy ląd to jest siedziba przedwiecznych. Tak więc Australia, bardzo proszę, w trzech dodatkach od Phalanxów w lutym. Wydawnictwo Portal postanowiło w lutym wydać trochę dodatków, trochę gier, trochę wznowień, czyli taki troszkę kogiel-mogiel, ale zaczynamy sobie może od na przykład dodatku do gry, którą bardzo lubię i ta gra nazywa się Takenu i teraz będziemy mieli dodatek do gry Takenu. Ten dodatek nazywa się Czas Seta. Ja jako osoba wkręcona w podstawową wersję gry z wielką radością przeczytałem, że do tego ciężkiego euro będziemy mieli jeszcze dodatkową planszę, dodatkowe kości, dodatkowe mechaniki, dodatkowe karty, więc będzie jeszcze bardziej skomplikowanie. Gra od człowieka, który skonstruował taką grę jak Tzolk'in, tak więc parowanie czachy absolutnie zapewnione. Kolejna gra jest to gra już taka, wiecie, pełni samodzielna, gra pod tytułem Bur. Jest to gra, którą ja Wam tylko przeczytam opis. Wcielamy się tutaj w zaklinaczy leśnych stworzeń przyrządzających magiczne mikstury w tajemniczym lesie, w którym pory roku się ze sobą wymieszały. Nie mam pojęcia, kto jest autorem tej gry, a dokładnie tematu do tej gry, ale bardzo proszę o kontakt do dealera.
Jest to gra, która jest pomieszaniem area kontrolki troszeczkę z worker placementem. Dalej mamy kolejną grę pod tytułem Tabanusi. Portal zaczyna się specjalizować w grach, które ciężko wymówić. Są to budowniczowie Ury, czyli przenosimy się tym razem do Mezopotamii, do tego miasta, gdzie między innymi znaleziono jedną z najstarszych gier planszowych, ale tam znowu w takim ciężkim euroklimacie będziemy tym razem budować Ur. W końcu budowniczowie Ur. Samodzielna gierka, jeśli ktoś by szukał. To teraz powiedzmy sobie o pewnych wznowieniach. Będą dwa wznowienia. Pierwszy to będzie Czarna Plaga Zombicide, tak więc jeśli ktoś by chciał pozabijać jeszcze trupki, ponieważ jeszcze w tej grze kooperacyjnej nie zaszlachtował wszystkich truposzy, to bardzo proszę, Czarna Plaga powraca w dodruku. No i jeszcze jest jeden dodruk, ten dodruk to Cthulhu Death May Die, a dokładnie są to dodatki do tegoż Cthulhu. Jakie są to dodatki, to już zapraszam na stronę portalu, żebyście sobie dokładnie wszystko wypatrzyli. Od Rebela dostaniecie dwie rzeczy. Jedna samodzielna gra, drugi jest to dodatek. I teraz, jeśli chodzi o samodzielną grę, jest to gra pod tytułem Moje Skarby, którą jak wklikałem sobie do internetu, żeby wyciągnąć grafikę Moje Skarby i wziąłem na grafikę, no to ja zobaczyłem skarby. Ale jeśli chodzi o Moje Skarby, jest to gra, bym powiedział, taka mieszanka troszkę gry logicznej i strategicznej, gdzie po prostu będziecie kładli swój pionek na różnych kartach i dzięki temu, że położycie ten pionek, będziecie zabierali skarby do siebie. I można powiedzieć, że brzmi to banalnie, ale duża strategia w tej grze się kryje. No i druga rzecz, jest to dodatek, nazywa się Harry Potter Hogwarts Battle, Zaklęcia i Eliksiry, gdzie dostaniecie dostęp do nowych przygód, nowa postać, Ginny Weasley się tutaj pojawi, tylko pamiętajcie, że to nie jest samodzielna gra, tylko tak jak mówię, jest to dodatek. Tak więc jeśli ktoś chce powrócić do Hogwartu, to bardzo proszę, będzie miał możliwość w Zaklęciach i Eliksirach. Pora teraz na cały ruch crowdfundingowy i co mi się udało w tym miesiącu znaleźć. Otóż znalazłem cztery, wydaje mi się, ciekawe pozycje, które mogą Was zainteresować. Tak więc uwaga, najpierw jedziemy z grą, której być może tutaj się nie spodziewacie. Ja już mówiłem o tej grze jakiś czas temu, w co jest grane. Jest to gra pod tytułem Ahau, która przenosi nas na półwysep Yucatan, na którym to będziemy budowali miasta, będziemy mieli różnego rodzaju bohaterów, będziemy te miasta zdobywać, będziemy mieli różnego rodzaju wojowników, czyli taka area kontrolka z dużym segmentem budowlanym. Jeśli kogoś interesuje Ahau, w tym miesiącu będziecie mieli recenzję na kanale. Również ruszy kampania do 51 stanu Ultimate Edition. Ja bardzo lubię 51 stan, więc bardzo jestem zainteresowany, co jest w środku i wszystkim tym, którzy kupują tego rodzaju gry i nie chcą później tej gry zakwalifikować, jak było na przykład z Molochem, do gier, na których się zawiedliście, radzę najpierw przed kupnem sprawdzić dokładnie, co znajduje się w środku, żeby tego zawodu nie było. Kolejna rzecz to jest Kingdom Rush Elemental Uprising, która startuje 9 lutego i jest to gra, jeśli lubicie takie komputerowe Tower Defense, to bardzo proszę, Kingdom Rush jest grą dla Was.
Może się na pewno spodobać. Jakiś czas temu robiłem recenzję Kingdom Rusha. Zerknijcie, jeśli o tym jeszcze nic nie wiecie. No i ostatnia gra, dokładnie dwie gry jeszcze, to jest Dice Throne, a dokładnie jest to sezon drugi. Jeśli ktoś nie załapał się na sezon pierwszy tej pojedynkowej gry, która bardzo często jest wymieniana takim jednym tchem obok innych karcianych gier pojedynkowych, to wydaje mi się, że Dice Throne sezon drugi Wam się spodoba, jeśli o niej nic nie wiecie, ale jeśli już lubiliście sezon pierwszy i chcecie mieć kolekcję wszystkiego, to bardzo proszę, coś takiego również będzie w lutym. No i rzecz, która bazuje na Dice Throne, tylko już będzie takim elementem bardziej przygodowym, to również pojawi się gra The Dice Throne Adventure, czyli tak jak mówię, Adventure, co sugeruje, że nie tylko będziecie się lać, choć to głównie, ale również będziecie popylać po pewnym świecie. O, to tyle, co udało mi się znaleźć w tym miesiącu w crowdfundingu. Na zakończenie, jak zwykle z humorem podejdziemy do różnych fajnych świąt, które się w tym miesiącu wydarzyły i w gry, jakie można w te święta grać. Tak więc jeśli jesteście gotowi, no to oczywiście słuchajcie. Uwaga, 2 lutego wypada Światowy Dzień Mokradeł, więc wiecie, mokradła, no to w co można pograć? Gramy w Descenta, dokładnie w dodatek Mgły Bilehal, tylko oczywiście mówię o tej drugiej, nieodżałowanej części Descenta, która już zniknęła i znika coraz bardziej z półek sklepowych, a wydawca nie jest zainteresowany wydawaniem tej gry znowu. Piątego dzień Nutelli, tak więc tutaj, ile ja na to czekałem. Jakiś czas temu pewien polski wydawca G3 wydał pewne gry w takiej kolejności: Kakao, Klask i Mniam Mniam. Tak więc bardzo proszę, w dzień Nutelli możemy sobie zagrać w te trzy gry naraz. 10 mamy Dzień Mincerza, czyli wiecie, monety i w ogóle, więc może nie grajmy w konkretną grę, ale grajmy w takie gry, w których mamy takie ciekawe monetki, które coraz częściej są dołączane do gier planszowych. 11 dzień dojeżdżania rowerem do pracy zimą. Ja się kręcę, ile trzeba było się natrudzić, żeby taki dzień zrobić, ale możemy sobie zagrać wielką pętlę. Gra brzydka jak grzech śmiertelny, ale pod względem samej gry i tego, co w tej grze się kryje, to jest bardzo przyjemny tytuł. 13 lutego dzień prezerwatywy. W co możemy zagrać w dzień prezerwatywy? Można zagrać w taką grę Kto to zrobił, albo można zagrać w Agricole. I teraz dlaczego w Agricole? No bo w Agricoli są owce, owca to jelita, a pierwsze prezerwatywy robiono właśnie z jelit zwierzęcych, między innymi z owczych, tak więc proszę, możecie się dowiedzieć czegoś fajnego na Game Troll TV. 15 lutego macie Dzień Hipopotama, więc zagrajmy w coś grubego, na przykład Clash of Cultures. 17 mamy Dzień Kota. No i teraz tak. W co możemy zagrać w Dzień Kota? W Dzień Kota możemy zagrać w coś, w co ten kot będzie mógł wejść i będzie mógł się umościć, czyli na przykład zagrajmy w starego StarCrafta, tak? To było takie, wiecie, wielkie pudełko, oczywiście nie wszyscy mają tego starego StarCrafta, ale wybierzmy jakąś dużą grę, gdzie kot będzie mógł się zmieścić. Tylko uważajcie, żeby nie zrobił z tego kuwety. 18 lutego mamy Dzień Plutona, więc jest to taka smutna rzecz, gdzie Pluton kiedyś był planetą, teraz już planetą nie jest. Wyrzucili tego Plutona daleko, daleko, więc możemy pograć w Twilight Imperium i wyrzucać wszystkie inne planety naszym Warsunem, jak sobie go skonstruujemy. 20 jest dzień kajdanek. I to jest może dobry czas, żeby pograć sobie w jakąś grę od Games Factory, na przykład Hero Realmsa. 23 jest to dzień bez łapówki, więc tutaj taka ciekawostka. Ja mieszkam teraz na terenie gminy, gdzie ostatnio była transakcja stulecia. Ziemię za 8,5 miliona złotych sprzedano pewnej instytucji za 1% wartości. Więc tak czy inaczej, chyba zaniosę do mojego urzędu taką grę Sheriff z Nottingham, żeby wiedzieli mniej więcej, o co w tym wszystkim chodzi. Możecie zgadywać, jakiej to instytucji w komentarzach sprzedali za 1% wartości tę ziemię. 24 lutego dzień niespodziewanego całusa, więc pograjcie sobie w Jungle Speed, aby wyrobić sobie dobry sierpowy przed tym niespodziewanym całusem. 26 dzień pozdrawiania blondynek, więc co robimy w dzień pozdrawiania blondynek? Uwaga, możemy rzucić taki tekst. Gdyby wisiała ci metka, to byłoby na niej napisane Made in Heaven. Albo możecie rzucić jeszcze jeden. Wiesz co? Szkoda, że nie kuleję, bo byłabyś moją laską. I w tym momencie, kiedy już ta blondynka będzie zwiększona, zagrajcie w adrenalinę, ponieważ na pewno ciśnienie jej skoczy. Czy te teksty działają? Nie mam pojęcia, ponieważ moja żona jest brunetką. 28 lutego mamy dzień spania w miejscach publicznych i co możemy wtedy zagrać? Jeśli na przykład jesteście pod wpływem łacińskiego ducha, to oczywiście możecie sobie zagrać na przykład w Ghost Stories i wylądować później na Kolskiej, jak was panowie niebiescy złapią. Ale tak czy inaczej, grajcie w różne gry fantastyczne w lutym i te mniej fantastyczne. Najważniejsze, żeby wam się po prostu te gry podobały. To tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!